Dzień dobry Państwu. Witam na moim kanale. Ten odcinek poświęcony będzie zestawowi AV Mini, a właściwie jednemu z jego segmentów, aczkolwiek niekoniecznie wykonanego zgodnie z projektem z lat 80. Przed Państwem mój zestaw AV Mini składający się z przedwzmacniacza, wzmacniacza mocy 30 W oraz trzy tunery. Każdy z nich jest inny, wykonany w inny sposób. Na dole mamy tuner T8015, jest to konstrukcja klasyczna, czyli taki jak wyszedł z fabryki. Tuner T8045, ale tutaj jest zastosowana skala diodowa, czyli normalny tuner, jedynie wyświetlanie częstotliwości odbywa się na linijce diodowej, podobnie jak w Radmorze 5412, czy też w tunerze T9010, 9015. Jest to taka modyfikacja. Dodatkowo jeszcze jest wskaźnik dostrojenia zera w postaci zielonej diody, żeby troszeczkę tutaj przełamać tą kolorystykę. Oraz ostatnie urządzenie na samej górze <clears throat> to tuner cyfrowy. No tak, cyfrowy, no może to budzić zdziwienie, dlatego że nie ma wyświetlacza, nie ma pokazanej częstotliwości odbieranego sygnału, RDS-u i tak dalej. To jak on może być cyfrowy? Ano jest cyfrowy. Wykonano go na układzie scalonym wysokiej skali integracji, który <clears throat> wewnątrz swojej struktury zawiera m.in. mikroprocesor 32-bitowy, przetworniki analogowo-cyfrowe, cyfrowo-analogowe, a cała obróbka sygnału FM odbywa się w domenie cyfrowej. Nie ma praktycznie elementów biernych. Układ współpracuje z kwarcem i jest taką jednostką obsługiwaną przez zewnętrzny procesor.
Taki zewnętrzny procesor został tutaj dołożony i ten procesor zajmuje się komunikacją wejścia-wyjścia, czyli przyciski, wyświetlanie poziomu sygnału, wyświetlanie częstotliwości. Podobnie jak w tunerze <clears throat> tym przerobionym T8045, mamy tutaj do czynienia z linijką diodową, która pokazuje nam, w której części skali częstotliwości się znajdujemy. Idea była taka, żeby nie naruszać oryginalnego panela tunera T8010, żeby wykorzystać wszystkie przyciski i pokrętło do sterowania tym tunerem. I tak po kolei zostało to wymyślone w ten sposób. Przycisk oznaczony literą D to jest stacja w dół, czyli przełączanie stacji w dół w zaprogramowanej stacji, U, czyli up do góry i potem trzy ulubione stacje U1, U2, U3. Tutaj powiem szczerze, nie mieliśmy pomysłu na to razem z kolegą Robertem, z którym konstruowaliśmy to urządzenie. Celowo nie wkładałem tutaj tych elementów stroików, żeby odróżnić te dwa urządzenia od siebie. Oczywiście można te stroiki włożyć, żeby zaślepić te dziurki. Przycisk ARC obsługuje pamięć. Konkretnie można zaprogramować 16 stacji i właśnie przełączenie w tryb programowania odbywa się tym przyciskiem. Przycisk wycisz tutaj ma inną troszeczkę funkcję, ponieważ układ scalony zapewnia realizację wyciszania i cichego strojenia, więc nie ma takiej potrzeby. Natomiast wykorzystany ten przycisk został do zmieniania poziomu sygnału wyjściowego, tak żeby można było sobie go ustawić, żeby pasował do pozostałych komponentów zestawu, żeby ta głośność była jednakowa. Przy czym oczywiście wartość jest zapamiętywana poziomu głośności. I przycisk mono, który służy do sztucznego wymuszenia trybu mono, co sygnalizuje zapalenie się zielonej diody, ponieważ jeśli tuner oczywiście nie odbiera sygnału stereofonicznego, bądź poziom sygnału jest zbyt niski, to wtedy po prostu dioda czerwona jest wygaszona, tak jak w klasycznym tunerze.
Jeżeli chodzi o wskaźnik poziomu sygnału, to jest zrobiony na 5 diodach i no to jest troszeczkę inaczej, bo w tunerze klasycznym T8010 czy 15 pierwsza dioda zawsze się świeciła jako wskaźnik napięcia zasilania, natomiast tutaj nie. Tutaj po prostu cały zakres od 0 do 75 mikrowoltów czułości jest podzielony na te 5 diod, czyli zapalenie się pierwszej diody to mamy od 0 do 15, potem od 15 do 30, od 30 do 45 i tak dalej, aż do końca. W tej chwili posługuję się transmiterem i mam tak to ustawione, że każdy tuner jest wstrojony w tą stację, czyli zmieniając tutaj wejście, po prostu jestem dalej na tej samej stacji. Sygnał z transmitera jest dość silny z tej odległości, w której on się znajduje. Tutaj nawet na tym tunerze czarnym, który jest stosunkowo dobrze zestrojony, nawet 5 diod się zapaliło, podczas gdy na tunerze cyfrowym mamy 4 diody. Warunki pracy poszczególnych tunerów są identyczne, każdy współpracuje z anteną z kawałku drutu. Czyli tak, różnica kolosalna to jest możliwość zaprogramowania 16 stacji. Przy dobrym odbiorze, przy współpracy z anteną zewnętrzną bez wątpienia może być to nawet za mało. Wskazywanie częstotliwości poprzez wyświetlanie diody. No i zaskakująco dobra separacja kanałów oraz bardzo niski poziom szumów dla stacji, które chociaż zapalą nam tutaj dwie diody. No tak mogę scharakteryzować ten tuner. Za chwilę zdejmę górną pokrywę i pokażę, jak to wygląda w środku. No właśnie, tak to wygląda w środku. To właściwie gdzie jest ten tuner? Tak naprawdę to zostały nam tutaj gniazdo wyjściowe, gniazdo antenowe, transformator sieciowy, aczkolwiek nieco inny niż ten, który tutaj był oryginalnie zamontowany. To gdzie jest ten tuner? No właśnie, on jest tutaj, na tej płytce, która jest pod front panelem. Cały tuner się tutaj mieści. Zaraz pokażę, jak to wygląda po zdjęciu panela czołowego.
Po zdjęciu front panelu ukazuje nam się taki widok. Diody wskaźnika poziomu sygnału, diody skali, dioda stereo, enkoder służący do przestrajania tunera. Teraz go odstroiłem. Strajam go z powrotem. Mikroprocesor sterujący układami wejścia-wyjścia oraz ta malutka płytka z tym jeszcze tutaj mniejszym układzikiem. To jest całe radio. Po tej stronie mamy dwa stabilizatory napięcia 3,3 V i 6 V, zasilacz, prostownik, filtr oraz wzmacniacz operacyjny, który zapewnia nam sygnał wyjściowy. Ponieważ ten scalaczek daje tylko 90 mV, trzeba było ten sygnał podnieść. Jeżeli chodzi o klawisze, to ja je tutaj na takich przedłużkach wykonanych z fragmentu izostatu po prostu przykleiłem do klawiszy. Jak widać butaprenem, żeby w razie czego można było to zdjąć, jakby coś nie było nie tak, ale butapren się generalnie sprawdza. Więc po prostu klawisze o niskim skoku. Właściwie niewiele trzeba tutaj, żeby przełączyć. Delikatnie dotknięcie i już, nie? O właśnie, włączyłem tryb programowania niekoniecznie. Dobry to był pomysł w tej chwili. Ok. I to jest cały tuner. Starałem się to tak wykonać, żeby jak najwięcej wykorzystać oryginalnych części, ale tak naprawdę mocowanie tego jest po prostu na jednym kątowniku aluminiowym. 6 śrubami przymocowana jest płyta cała tutaj z urządzeniem. Włącznik sieciowy jest zamontowany na oryginalnym wsporniku, a tutaj mocowanie front panelu też na części oryginalnego mocowania. Gniazda wyjściowe, antenowe bez zmian. Transformator sieciowy, tak jak wspomniałem, o nieco innych parametrach, bo tutaj potrzebowaliśmy niższego napięcia, około 7 V. Tu jest transformator TS4x17, z tego co pamiętam, włożony w tej chwili. Niestety trzeba go wymienić dodatkowo. Dołożony jest bezpiecznik sieciowy, gdyż na tej płytce nie chcieliśmy montować bezpiecznika. Byłoby to dość kłopotliwe w razie przepalenia. Trzeba by było cały panel zdejmować i dostawać się tutaj, to w ogóle byłoby bez sensu.
Także tak wygląda T8010, jak go mój kolega Robert nazwał, Recharged. <laughs> Także jeszcze dwa słowa wspomnę o Robercie, dlatego że tak naprawdę układ elektroniczny był jego dziełem. Robert Wołgajew jest między innymi wykładowcą na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie naucza programowania układów mikroprocesorowych. Ma bardzo bogate doświadczenie w programowaniu tych urządzeń i stworzył bardzo dużo różnego rodzaju rozwiązań. Publikuje swoje prace w elektronice praktycznej i ten układ, który Państwo tutaj widzą, mam nadzieję również ukaże się na łamach elektroniki praktycznej, gdzie będzie można zobaczyć całą tą konstrukcję, jak to jest wykonane i ewentualnie skopiować to rozwiązanie, czy też gdyby ktoś miał ochotę, to po prostu stworzyć taki tuner. Tak jak wspominałem wcześniej, układ scalony radiowy, obróbka cyfrowa sygnału, żadnych cewek, żadnych kondensatorów strojeniowych, podawane po prostu parametry. Układ może pracować dla częstotliwości europejskich, powiedzmy 88 czy 87,5 MHz do 108 i również dla japońskich, czyli od 78 MHz do 108. Jest w pełni programowalny. Z takich podstawowych parametrów to choćby separacja stereo dla tego układu jest 50 dB, czyli całkiem sporo. No oczywiście ten programator, który tutaj jest zastosowany na 16 stacji, to jest dość dużo, natomiast no, mam świadomość, że są takie miejsca, gdzie można tych stacji w stereo dużo więcej złapać. U mnie to jest powiedzmy około 10 rozgłośni, które no, przyzwoicie są odbierane w stereo na kawałku drutu. Gdybym miał jakąś antenę zewnętrzną, to prawdopodobnie byłoby tego dużo więcej. Co jeszcze można dodać w stosunku do tunera klasycznego, no to jest bardzo nowoczesne rozwiązanie. Oczywiście można tutaj dołożyć również wyświetlacz, nie ma najmniejszego problemu, jest wyprowadzona magistrala i kwadrat C, która umożliwia właśnie podłączenie wyświetlacza, czy też na przykład zdalnego sterowania, ale w tej podstawowej wersji to jest po prostu jakby wykorzystanie możliwości, które dawała budowa T8010 bez naruszania, wycinania jakichś dodatkowych otworów na wyświetlacz, innych historii. Po prostu wyjmujemy stary tuner, taki jak ten tutaj, wkładamy tą płytkę i cieszymy się odbiorem radia analogowego w sposób cyfrowy. Cieszmy się, dopóki jest nadawane radio FM. Zresztą takie są plany, żeby wycofać się z tej transmisji. Słyszałem taką datę 2027 rok bądź 2032. Szczerze powiedziawszy, to z tym radiem cyfrowym to jest tak trochę jak z plastikiem. Równie dobrze mogliśmy sobie to odpuścić, bo w chwili obecnej radio cyfrowe jest dostępne że tak powiem, na falach internetu i w ogóle nie trzeba rozwijać sieci nadajników, żeby sobie posłuchać radia cyfrowego. Natomiast analogowe radio jest dostępne wszędzie. No, przestanie być, więc ta data 2027 bądź 2032 to jest data śmierci radia, w tym wszystkich rozgłośni publicznych. Z tą refleksją zostawiam Państwa. Mam nadzieję, że projekt się podoba. Dziękuję za poświęcony czas. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.